Cześć, ja jestem MaciekGaming, witam was w kolejnym, pierwszym odcineczku z Robloxa. Yy, może drugim, yy, tylko że to jest z Brookhaven, także to jest pierwszy odcinek o... Jezus Maria, dobra, już jakieś tutaj typowe Brookhaven. Wow, please adopt me, wow! No wiecie, to jest typowe Adopt Me, znaczy Brookhaven. No, takie. Mm. Dzisiaj gramy sobie w Brookhaven, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Chcę wbić sto subskrypcji, bo wtedy zrobię specjal, a na pięćdziesiąt subskrypcji zrobię teraz za dwa trzy dni przeróbkę solo. Nie, wiem, że to dziwnie brzmi, ale wiem, zrobię przeróbkę solo. Także to, o Jezus. No, także będzie fajnie, sobie wybieram nowy dom i w ogóle się zastanawiacie, gdzie jest safe w nowym, tym, tym nowym domu. Już wam pokazuję, bo ja wiem, gdzie jest. Mogę wam pokazać to. Yy, tak. Wchodzimy, jesteśmy w tym domu nowym, nie? No i tak, wchodzimy do kuchni. Tutaj wchodzimy, tutaj staram się tutaj wejść. I tu przechodzimy i tutaj mamy safe. Tutaj. Widzicie, tutaj stoję i tutaj wchodzę, nie? Także już wam pokazuję właśnie, pokazałem wam, jak wejść do tego domu. Także no, będzie ok. Także zostawcie łapkę w górę, suba. Chciałbym do tak, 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 taką rzecz kiedyś osiągnąć, ale to jest niemożliwe, bo jestem jeszcze małym youtuberem. No, to także, bo większość z was mnie ogląda, ale subskrybuje, także bym chciał to zmienić. No, ale to zależy od was, nie? Ja tam się w wasze rzeczy nie czepiam. Także będziemy coś może ogarniać, będą jakieś różne odcinki z Robloxa. W ogóle się ubiorę jakoś, bo w końcu widzimy się po cięciu, ja się jakoś tutaj ubiorę w Robloxie. No i już jestem, widzowie, od razu lepiej. No i ocencie, jak wyglądam. Yy, nie, nie, dziw, nie pytajcie, dlaczego mam tutaj skina Tycona miałem, ale po prostu to jest yy, inne konto.
Także widzowie, już jestem, wiem. Zrobiłem cięcie na chwilkę. Wiem, co zrobić. E, Nie, nie zjeść obiadu, bo jest jedenasta. Jeszcze ja nie jestem po prostu głodny, nie. Nie chcę obiadu, ale zaraz przyjdę. Okej, jestem. Yy, możemy sobie teraz, nie wiem co, możemy sobie coś porobimy. Pojedźmy sobie, zobaczymy yy, jak. Co się w ogóle pozmieniało, nie? Bo ja w Brookhaven nie grałem dawno. Także nie wiem, co nas może tutaj spotkać. Ale okej. Wiem, gdy przerywam mówić, to nie, gdy, przer- gdy przestanę mówić, to wtedy słychać bardzo głośno grę, nie? To wiecie, jak to jest. Także nie będę cały czas mówił, bo to, bo wiecie, jak to jest, nie? E, mogę czasem przerwać, ale tak to będzie. Mm, także typowe Brookhaven, nie? Tutaj wszystko normalnie, ja w ogóle nie słyszę żadnego dźwięku. Klub. Klub się otwiera. Mm, okej. Chodźmy do klubu. Sobie tutaj. Okej. Okay. Tu, tak. Kurde, no. Co jest? Tu. Okej. Okay. Przepraszam. Sorki widzowie, ale mój kolega dzwonił, jak zawsze. Musiał. Możecie mnie też na te konto dodawać. Ym, wiem, że odcinek trwa już prawie pięć, już, już yy, trochę, ale po prostu wiecie, kolega dzwoni, <laughs> po prostu, wiecie, Messenger, wiecie, takie inne. Nie wiem. Jakby teraz mój drugi kolega zadzwonił, to by była tragedia, nie wiem, bo o Jezus, bo on ciągle dzwoni. Codziennie. Byle żeby grał z nim. Nie ten, co dzwoni, tylko że drugi taki inny. On codziennie dzwoni do mnie, żeby o, możesz grać? O Jezu, jak debil się pyta, nie? Po prostu. Ale nie wiem, no może odcinek będzie trochę krótszy, ale Widzicie, jak to jest. Odcinków nie mogę nagrywać, bo jak zawsze przyjaciel dzwoni, musi się pytać i ja muszę potem wycinać, jakby było widać nazwisko. Po prostu Einstein. Ja bym tego nie wytnął, nie? Ja, ja on by się rozwinął w internecie, nie? Ja bym nie wycinał. Miał za karę, żeby przerywać. Tak by nie wiedział, to i tak, nie? Zagram sobie teraz Legend, Legends of Speed, bo niestety, jak wiecie, Brookhaven przerwany. I w sumie Brookhaven jest troszkę nudną grą dla mnie. Jak, wiecie, wiecie jak to jest. Nie? No ale mam internet swój, przynajmniej on jest trochę szybszy i fajniejszy. Mam szybki internet, szybko mi się ładuje. Wiem, że mam dopiero, jeszcze nie ma takich ramek, ale tak to jest po prostu. Okej, jestem. Ym, jak widzicie, mam na chwilkę zrobione cięcie. Bo rodzice coś tam mnie wołali. Yy, także w ogóle wiecie, jakie są kody tutaj, bo ja nie wiem. Może wy wiecie, bo może e, częściej gracie w Legends of Speed, nie, bo ja tam Legends of Speed nie gram już. O, rok nie grałem. Tylko dzisiaj do, na tym odcinku zagram. Gram. No i także dzisiaj będzie bardzo fajnie, bo jest trochę spokojnie, nikogo nie słychać, bo jestem w pokoju u siebie. Także jest fajnie. No, jak widzicie, tak to jest. Jest szybciej chodzę. Speed dwadzieścia, next level cztery. Nie wiem, jestem bardzo dobry z angielskiego, bo mam szóstkę na koniec. Mam piątkę z matematyki, piątkę z religii, szóstkę z polskiego i szóstkę z angielskiego na koniec, także sobie dobre oceny mam. No się dobrze uczę. Hmm, mimo że gram dużo, to i tak się dobrze uczę. No, jak widzicie, warto też W szkole, bo wiecie, bo byście nie mieli tak co telefonu, nie, to tak takie długo. Yy, ja jakoś kiedyś przetrwałem bez telefonu. Yy, w sumie przetrwałem tydzień bez laptopa. Nie pytajcie się, jak to się stało. To, to długa historia. Nawet nie pamiętam, jak ona była, jak ona się w ogóle się rozpoczęła, to już nie wiem. Po prostu. Że co to biorę. Siup. Okej, okej, już jestem. Wiecie, otworzę jajko, może stać. Uwaga! A, dwieście, to jest dwieście pięćdziesiąt stepów. Yy, no kurde, no nie mogę, nie mogę, nie podleciałem coś. O! No, ja chyba pójdę na tamte kółko. To fioletowe, bo może nie to dostaję najwięcej. Jak wejdę sobie na nie. Siup. Kurde. Siup, siup, siup. Siup. Oj, nie. Nie, to nie, bo... A! No za daleko poleciałem. Siup, siup. Mam dwa tysiące. E, speeda. Level up. No nie, no za nisko. Dobra. Jak wam się w ogóle podobają odcinki z Robloxa? Aby nikt mnie nie hejtował. Ale wiecie, nie? Niektórzy youtuberzy innych hejtują, bo mają jakiś content cringe'owy, wiecie o co chodzi, nie? Yy, no ja to, taki nie jestem, nie hejtuję nikogo. Mm, tylko że no wiem, że może tam powiedziałem na odcinku Survivala, ale to wtedy, żeby mnie nie wkurzył. A to, co jeszcze nie jest w ogóle ważne. No ale tak to, to nikogo nie hejtuję, tylko tego tylko co to może hejtował, o, że nie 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 można grać w Minecrafta. I się tak wkurzyłem, że matko, no naprawdę, to było tak wkurzające. W swoim pierwszym kanale tylko trzy suby, nie? A tutaj mam pięćset cztery. Oby mi się udało, obym wbił sto subskrypcji do, do, do końca lipca chciałbym wbić właśnie sto subskrypcji albo i nawet dwieście, jak się tak postaracie. To wiecie, ja tutaj Nie, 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 nie. Ja chciałbym, ja chciałbym chociaż raz. Ja chociaż dwieście subów chciałbym, bo no, ja mi zależy, nie? Czemu on mnie wyprzedził? Od początku taki wolny był. Jadę na tą rampę sobie. Wow, ale super. Ja to robię tak. Siup, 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 siup. Wystartujecie to rozawkę bokiem lecicie. Ja tak, ja polecam tą taktykę. Do dzisiaj. Mam bardzo, mam dużo stepów na swoim głównym koncie. Także... Jeszcze szybko nie! pięćdziesiąt pięć jechałem. O. No to już to nie, nie, nie słuchajcie, co tam się w tle dzieje, po prostu mam family friendly content. Robię cięcie. Okej, jestem. Także hmm, spróbujmy się wspiąć tam właśnie tą, ten, tam na, na tą kół, na te kół, do tego kółka. Spróbujmy się wspiąć plus sześćset stepów. Hmm, to teraz. Siup. Ło! Daleko. O. Siup. Siup. Także chodźmy. Za pięć leveli będę miał pierwszą mapę jakąś za level na moją mapę. Kurde. Ja muszę skoczyć nie idealnie. Mm. A to nie było idealne. To nie było ideolo! No co? Jest. Dobra, mam, mam to. Mam to. A, jednak nie. No nie, no prawie. Ła! No kurde, no prawie było. Aj. A to odcinek nie gram z Pet Simulatora, ja się żegnam z wami.